Dzień dobry, Konrad Błaszak, Tech Poranek, no i bang! Dzień dobry. Dzisiaj będzie temat taki mniej przyjemny, nic radosnego, no bailando nie będzie. Jak możemy przeczytać na dziennik.pl, rząd przyznaje już wprost, że przepisy nakazujące udostępniać służbom dane lokalizacyjne smartfonów czy blinki są niezgodne z prawem unijnym. Zamiast jednak je ucywilizować, zamierza rozszerzyć zakres inwigilacji. I wygląda na to, że nie tylko firmy telekomunikacyjne, ale również dostawcy usług jak maile, czaty, komunikatory również będą musiały trzymać nasze dane, żeby je udostępnić rządowi, jak będzie trzeba. To jest niezgodne z prawem unijnym, ale no widać, idziemy w to dalej. Plus mają to być dane, które jednoznacznie identyfikują, mogą zidentyfikować użytkownika sieci. Ten wstęp przeczytałem z dziennika, żeby nie było. Co ty myślicie? Zobaczymy, czy to wejdzie, czy nie wejdzie. Myślicie, że to sens?